Witam serdecznie na kanale BunnyTech. Dzisiaj niedziela, więc pomyślałem sobie taki luźny temat, coś przydatnego na co dzień, nie tylko i wyłącznie w moim zakresie. Ja osobiście posiadam działkę, taką działkę ROD, którą tam upiększam we wszystkie możliwe ciekawe rzeczy. Wiecie, jak to jest? Facet chce mieć takie miejsce do pomajsterkowania i urzeczywistnienia swoich jakichś takich pomysłów, ale w domu wiadomo, że czasami nie można, bo dzieci i tak dalej. Więc mam swoją działeczkę, gdzie mam teraz już fotowoltaikę, odciąłem się od świata, mam własny prąd, jest zima, niby tam odcinają, mnie to nie obchodzi. Ostatnio zrobiłem sobie coś takiego jak własny sterownik czy wyświetlacz do fotowoltaiki, ile tam jest prądu, ile ładuje, ile znika. Oczywiście poza regulatorem. Teraz kolejną rzeczą, którą jestem na ukończeniu, to jest własny alarm. Dlaczego własny alarm? No z prostego powodu, bo chciałbym go spersonalizować. Czyli na przykład jeżeli ktoś wchodzi do domu, to żeby, a wcześniej rozbroił alarm, to żeby włączało się światło po prostu, żeby to fotokomórka czy komórka, czy tam czujnik ruchu PIR, żeby działał jako włącznik światła. Natomiast kiedy alarmu nie rozbroi, to żeby na przykład robił pewne rzeczy. W dalszym etapie będę różne rzeczy robił. No dobra, ale co to ma wspólnego w związku z tą paczuszką, którą mam przed sobą? No mianowicie, fotowoltaika. Świetnie, macie domek. Napięcie w kablach fotowoltaiki jest 13,8 V. Wiele odbiorników potrzebuje równe 12. Jeżeli podłączycie 13,5, po prostu nie będzie działał. Tak właśnie stało się z radiem u mnie na działce. Podłączyłem praktycznie wszystko, ale radio nie działa. Jak się okazało później, radio ogólnie działa, tylko że musi mieć 12 V. I co ja to mam przed sobą? Regulator napięcia. Takie tak zwane step up i step down w jednym, czyli to jest buck buck. Dlaczego to jest absolutnie rewelacyjne rozwiązanie? Natomiast weźcie sobie pod uwagę taką sytuację. Wiele razy zdarza się, że potrzebujecie jakiegoś napięcia, na przykład 6 V, żeby zasilić, nie wiem, kamerkę, czy tam 12, żeby zrobić co innego, 9,5, 8, różne te napięcia są. Natomiast macie zasilacz, który ma 12 V i musicie szukać konkretnego zasilacza. Natomiast to rozwiązanie jest dla mnie absolutnie fenomenalne, dlatego że ja sobie zaraz rozpakuję i powiem Wam, dlaczego go zamawiam aż tyle.
Ja sobie go zamawiam mniej więcej, tak tutaj zaraz zobaczycie, w ilości 8 sztuk. Dlaczego? Bo stosuję to wszędzie, dlatego że jest po prostu perfekcyjne rozwiązanie. To jakby raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 takich regulatorów. Dlaczego to jest takie bardzo fajne? Dlatego, że z jednej strony wchodzimy z napięciem, a mianowicie, zaraz Wam powiem gdzie. Tu sobie wchodzi. Aha, tu się wchodzi, tu jest wejście i tu jest wyjście. Tu wchodzimy z napięciem jakimkolwiek w przedziale między 6 a 35 V. A to wychodzimy z napięciem jakimkolwiek w przedziale 6 do 35 V, czyli praktycznie większość potrzebnych rzeczy, które musimy zasilić z zasilacza. I teraz wyobraźcie sobie pewną fajną rzecz. Mam sobie działkę. Teraz ona ma 13,8 V zasilania, bo jest akumulator w pełni naładowany. Teoretycznie mógłbym zastosować step down i osiągnąłbym pewnie te 6 V. Czy tam 12 V w tym przypadku radyjka. Natomiast co się stanie w przypadku, kiedy no, będę używał, będę używał i nagle to zasilanie spadnie do 10 V? No to wtedy znowu step down nie zasili mi zasilacza. Na co pozwala taki właśnie jeden modulik? Pozwala na to, że możemy wejść jakimkolwiek napięciem od 6 do 35 V, czyli wyobraźcie sobie sytuację, macie bardzo nietypowe urządzenie, które potrzebuje nagle równe 11. Macie w domu ze 20 zasilaczy, no ale nie macie 11 V. Co można zrobić? Tutaj wchodzimy z jakimkolwiek napięciem z przedziału 6 do 35, a tu mamy taką śrubeczkę, która pozwala nam na sterowanie napięciem, więc lutujemy tu kabelki, lutujemy sobie tu kabelki, o, lutujemy sobie tutaj kabelki, wychodzimy z tymi kabelkami, bierzemy miernik, podłączamy na miernik i pokazuje nam, że na przykład, no powiedzmy, że weszliśmy z 12-woltowym napięciem, potrzebujemy 11 i to nam będzie pokazywało na przykład 12, no bo jest niezmieniona, więc lutujemy sobie kabelki, podłączamy miernik i przekręcając tą śrubkę w lewo, w tym przypadku, bo chcemy mieć mniej, Patrzymy na mierniku i będzie nam spadało napięcie. O tyle fajna sprawa, że w moim przypadku nie ma sensu stosować czego innego. Dlatego jest to fenomenalne, ponieważ mając jakikolwiek zasilacz w domu, jestem w stanie dostosować go pod moje urządzenie. I w dniu dzisiejszym właśnie tak będę robił, że tu wejdą moje kable od fotowoltaiki, które mają w tym momencie 13,8, a później będą miały 10 albo 12. Więc mnie to nie będzie obchodziło. Natomiast tu wyjdą kable do radyjka i tu sobie ustawię, że ma być równe 12. Gdybym potrzebował równo 11, to bym sobie przekręcił jeszcze trochę w lewo i bym miał równo 11. Dlatego dla mnie jest to perfekcyjne rozwiązanie, ponieważ oszczędza nam czasu, nerwów, bo nie musimy szukać jakiegoś bardzo nietypowego zasilacza. Jesteśmy w stanie zasilić każde urządzenie. No mamy pewne ograniczenia. Musimy pamiętać, że wyjście może być od 6 do 35V, co tak naprawdę zasili najwięcej urządzeń, ale musimy pamiętać, taki konwerter, stabilizator napięcia jest w stanie nam przekazać no nieograniczoną moc, bo możemy przekazać aż albo zaledwie 2 ampery. Więc musicie pamiętać, że no nie zasilimy tym jakiegoś większego urządzenia. Natomiast każde radyjko, może nie wierzę, ale każde radyjko, czy też ewentualnie jakieś lampki, no, konsolkę jakąś prostą do gier, jesteśmy w stanie tym zasilić. Dla mnie fenomenalna sprawa, dlatego właśnie tych urządzeń mam aż 8. Kupiłem sobie na popularnym portalu za granicą, gdzie wrzucę Wam link w opisie, żebyście mogli sobie kupić. Ja polecam ze swojej strony, bo stosuję tego na co dzień naprawdę w wielu rozwiązaniach i fenomenalnie mi się sprawdza. Teraz na przykład na działce właśnie jak mam 13,8 V, potrzebowałem zrobić sobie własną ładowarkę do telefonu. Owszem, no mogłem sobie wziąć, wsadzić do kontaktu, kombinować, tworzyć. Natomiast to po prostu bezpośrednio zrobiłem sobie w kuchni takie miejsce, gdzie po prostu wkładam kabel. Zrobiłem to ja, więc wiem, jakiej to jest jakości i naprawdę polecam każdemu. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, to oczywiście zapraszam do pisania komentarzy, pytań w komentarzach. Będę Ci wdzięczny za subskrybowanie mojego kanału, ponieważ pozwoli mi to na tworzenie kolejnych filmików.
A będę Ci wdzięczny także za polajkowanie filmu. Wtedy dowiem się, że moje filmy są lubiane i będę mógł tworzyć kolejne. Miłego dnia życzę.